W listopadzie 2023 roku w gminie Siechnice została powołana Rada Seniorów Gminy Siechnice. W jej skład wchodzi 12 członków z różnych miejscowości gminy, a pierwsze posiedzenie Rady odbyło się 12 lutego bieżącego roku.
Rady Seniorów to bardzo ważne gremia w każdej gminie, mieście, które są opiniodawcze, konsultacyjne, są też inicjatorami, są też forum integrowania, aktywizowania środowisk seniorskich, ale nie tylko ich, ale również inicjowania, organizowania współpracy tych środowisk z innymi środowiskami w gminach, no jak choćby z młodzieżą, o czym dzisiaj też trochę była mowa już, przede wszystkim też z organami gminy, z władzami gminy, są tym forum Rady Seniorów, na którym artykułuje się potrzeby.
W ramach pierwszego posiedzenia członkowie Rady otrzymali zaświadczenie o objęciu mandatów na okres 2023-2026. Przewodniczącą Rady Seniorów Gminy Siechnice została Elżbieta Świech.
Potrzeba tej rady była widoczna już od dawna i na terenie naszej gminy niemalże w każdej większej miejscowości powstawały takie inicjatywy seniorskie polegające na integracji, uczestniczeniu w życiu kulturalnym Wrocławia, w jakiejś działalności takiej rekreacyjnej i sportowej. Natomiast brakowało takiego ciała, które będzie koordynowało pewne działania, prawda? To, że dzisiaj ta rada powstała, to jest wielkie święto dla seniorów i wielka radość.
W trakcie inauguracyjnego spotkania członkowie Rady przedstawili również swoje postulaty i plany związane z działalnością nowo powstałej Rady.
Chcemy się rozwijać i nie tylko współpracować tutaj na terenie gminy, chcemy też troszkę powspółpracować z seniorami za granicą w ramach programu Erasmus+. Także myślę, że to właśnie ta rada podejmie inicjatywę, którą realizować będą później kluby seniora.
To są bardzo ciekawe, ważne rozmowy i takie gremium jest niezwykle potrzebne. Cieszę się, że seniorzy wybrali swoją reprezentację i dzisiaj się ona ukonstytuowała. Życzę wszystkiego dobrego w tej współpracy, samych sukcesów, nie tracenia energii, inicjatywy, a ze strony władz gminy deklaruję oczywiście pełną współpracę i jak najlepsze chęci, żeby wykorzystywać ten głos, który do nas będzie trafiał od seniorów.
Echo 24, Nina Jewtuszenko.